Siemanko, siemanko, z tej strony Łukasz z kanału Osiągnij to. My jesteśmy już na miejscu, wybraliśmy się do Turcji. Jesteśmy w hotelu Kadikale, to jest koło Bodrum, jak to komuś coś mówi. Spójrzcie na ten widok, taki widok mamy z okna. Jest po prostu rewelacja. Cieplutko, piękna niebieska woda, piękne góry. Nic tylko korzystać z tego urlopu. Jesteśmy tutaj na 8 dni, tak więc mamy zamiar wykorzystać wszystko jak najlepiej.
Let's go, tourists! Let's go, let's go! Let's go, everybody in the mix! Yes, stop, stop, stop! Okay, to the other side. Turn. Turn. Hand like this. And now move your legs. Move, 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 move. Move, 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 move. Move, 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 move.
Jak widzicie, bardzo interesujące to jest. Bardzo fajny taki aerobik.
Jak chcecie sobie trening zrobić na wakacjach, a nie macie siłowni, to na przykład na takim basenie też możecie przepłynąć kilka razy długość basenu szybkim tempem i naprawdę daje to pompę. No i spalenie tkanki tłuszczowej.
Kamera mokra. Nie nagrywa dobrze.
Dzisiaj postanowiliśmy wziąć wycieczkę zorganizowaną do Bodrum, czyli autokarem, i zwiedzamy kilka takich rzeczy w Turcji. Pierwszy byliśmy u jubilera, bardzo fajnie, u złotnika w sumie, bardzo, bardzo fajnie, kilka takich złoto, bardzo ciekawe pierścionki, naszyjniki i takie tam. A teraz w sumie nie wiem, gdzie lecimy, ale gdzieś tam na jakąś górę, coś zobaczyć, widok z góry. Tak więc robi się ciekawe. Zobaczcie, ile tutaj jest słodyczy. No. Coffee. Coffee.
Gąbka mydło.
Uuu.
Fajne, nie?
No.
No,
No, no. Poland. Polish.
Może weźmiemy, co?
No.
With soap. Soap and
No, nie.
Co to mówi? Ja tu zostaję.
Tam 180.
Tą weźmiemy jedną.
Ale to jest bardzo dobre.
No ale to jest na raz.
No na raz.
Nie. A ile to w końcu kosztuje ta gąbka?
O. Nikt nie widział? A co to jest? Ryż? Nie, to jakaś herbata.
Szukamy dalej. Herbata.
<laughs> My zajechaliśmy na wzgórze wiatraków. Są tu wiatraki stare, resztki zostały już, ale są piękne widoki. Zobaczcie. Jakieś stare ruiny. Ale patrzcie się na to. Całe miasto Bodrum. Stąd widać. Wow. Patrzcie się. Uwielbiam takie widoki.
No powiem ci, że dobre.
A, patrz, tu jest z chlebem.
Tak, musisz sobie to polać. Ona mówiła, żebyś to sobie polał i wtedy wszystko, wiesz, tak jak... Dobre.
Pyszne. No, my już właśnie zjedliśmy prawdziwego kebaba. Bardzo dobry, bardzo dobry. Powiem wam, że zupełnie inny niż w Polsce mamy. Zupełnie inaczej się go podaje. No, po prostu zupełnie inny smak. Tak więc jeśli będziecie w Turcji, polecam zjeść prawdziwego kebaba. A teraz wybieramy się na zakupy na targ, na oryginalne rzeczy, czyli tak zwane niby oryginalne, bo z napisem prawdziwym, ale w rzeczywistości podróby. Zobaczymy, jaka tak naprawdę jest jakość tych rzeczy. Giorgio Armani.
Te po ile? 5.
İle ayarlarım bunları.
Ups.
Şöyle. Ondan sonra boxer var.
Maciek chciał Nike czy Adidasa, bo ja w końcu nie
Nie
Bak şu da var.
wiem.
wiem, Nike chyba.
For you.
No, men.
Man tamam.
Euro.
Tylko muszę sobie zobaczyć.
2, 30, no, 23 yapalım.
O.
Okej.
6
Mam dla ciebie, masz.
22. Fajne
Nakupimy dużo majtek, żebyśmy mieli na rok czasu.
No.
To małe, to małe,
Sorry.
Geliyor mu?
to większe, panie.
Yok ben abi en son fiyat söyledim adam.
To małe.
Ne veriyor? Ben 10 euro verdim en son. Daha da boş ver. Bu da var. Bu da. 10 euro verdim adam.
Majtki, dobra, ale to jakieś małe, nie?
Kendisi bilir.
To większe, większe tu.
He?
Tu, większe, big.
My friend, normal ya, normal.
Ty patrz na godzinę.
A, na godzinę.
No daleko nie jesteśmy, więc wiesz.
15, 14:35.
To godzina jeszcze.
No. To nie, to tą.
Ty, a ty w jednym sklepie chcesz wszystko załatwić?
O.
Seven, bak my boss kill me yapar. Really. Bak 1300 ben dedim ya.
Ja.
No problem. Ekstra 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 yaptım. O da last oldu bak. Bu. Yani 100 euro yapıyor. Turkish lira. Lira 100 euro. Very super.
7, 7.
Ama oğlum 7 demek ne biliyor musun? 7, 70 euro ya. Bak too many model ya. Please ya.
No.
Lucas, ayıp ediyorsun ama. Please. 700 very cheap.
Tak, ja.
Really, really very cheap yani.
7000 lira.
7000 problem. Bak I am 3000 discount yaptım.
Mhm.
3000 discount. Very little commission yani. Bu süper. Yani süper yani bak bu. Abi kurtarmaz yani. Hep de nice kalite, nice fitness model. Ha, normal klasik tişört okay, cheap, understand?
Mhm.
Bak this model tişört okay. Ama bunlar hep expensive model. Ama for you good price. Waterproof. O da iki.
<laughs>
O sportif. Terminal.
Very good.
Terminal.
<laughs> Ja, no.
No good. Terminal. Lennon. Terminal.
Tak.
O zaman şöyle yapalım.
My tu jesteśmy tak atakowani przez wszystkich, <laughs> że tu się nie da normalnie przejść bez zakupów.
Thank you.
Dobra, thank you.
Bye!
Dziękuję. Dzięki.
Dziękuję. Lecimy.
Lecimy, lecimy, lecimy na samolot. Nie no, nie na samolot, tylko na autobus.
Bye!
Bye! <laughs> Dobra, idziemy, idziemy na...
Bye, bye, bye.
<laughs> Bye, bye!
Teraz czas na trening. Zrobię sobie przepłynięcie na szerokość basenu, pompeczki i znowu przepłynięcie na szerokość basenu, pompeczki i tak 4 serie, taki interwał.
Dawaj buziola. Dawaj buziola. Nie. Dawaj buziola. Dawaj buziola. Dawaj buziola. Dawaj. Dawaj buziaka. Buziaka. No, buziaka, buziak. Buziak, no. Mua.
It's amazing, oh it's amazing, it's amazing, it's amazing, it's amazing, it's amazing, oh, it's amazing, oh it's amazing, it's amazing, it's amazing. Watch what happens now.